Witajcie kochani na mojej premierze zdrapki AS KIER. Zakupiłam 4 takie zdrapeczki z numerem 2, 13, 16, 38. Ta zdrapka to jest tak naprawdę kopia As Król Dama moim zdaniem, ponieważ tutaj też trzeba znaleźć w poziomej kresce trzy symbole identyczne, a wygrane są takie, że od 5 zł do 200 tysięcy brutto. Mój wkład to jest 20 zł, zdrapeczka za 5 zł, tak więc zacznę drapać. Szukam trzech identycznych symboli. Gra pierwsza. Piłka, safe, już nie ma. Sowa, arbuz. Wiśnie, safe. Kotwica, biedronka. Zdrapeczka z numerem drugim, biedronka, słoneczko, kwiatuszek, piłka i ostatnie ananas, ananas, winogrono. Niestety przegrana. Kolejna zdrapka z numerem 13. Zobaczymy, czy to będzie pechowa, czy szczęśliwa trzynastka. No niestety dwa różne. Tutaj też dwa różne. Gra trzecia moneta. Safe, gra czwarta. Sowa, gwiazda. Gra piąta. Zegarek. Koniczyna, gra szósta, pierścionek. Dzwonek, gra siódma, pierścionek. Słońce. Niestety przegrana kolejna. Z numerem 16. Pierścionek, kwiatek, wiśnie, koniczynka, gra trzecia. Biedronka, mufinka, gra czwarta, kotwica, safe, gra piąta, moneta, winogrono, gra szósta, ananas, jabłko i gra ostatnia, moneta, gwiazda. Kolejna przegrana. Mam nadzieję, że zdrapeczka z numerem 38 podratuje sytuację. Sowa, kotwica, dwa różne, gra trzecia. Biedronka, gwiazda, cukierek, dzwonek, dwa różne, mała cytryna i biedronka i dwie ostatnie szanse. Ananas, kotwica i ostatnia to wiśnie, dzwonek. Podsumowanie jest takie, że Wam życzę więcej szczęścia niż mi, także co, trzymajcie się cieplutko, pa.